Ja mam takie wrażenie, że żeby móc dostarczyć satysfakcjonującej jakości usługę edukacyjną dla 361 osób, około 10% z tych osób w trakcie semestru może mieć problem. Bo jeśli będzie ich więcej, to nie wystarczy nam semestru, mi nie wystarczy semestru na rozwiązywanie tych problemów. W związku z tym myślę sobie o dwóch kierunkach. Pierwszy kierunek jest taki, zapobiegać powstawaniu problemów. Jasne, bardzo jasne zasady uczestniczenia w zajęciach, pracy samodzielnej, przygotowania zaliczenia. Im lepiej to jest opisane, tym mniej jest problemów i tym mniej jest takich sytuacji, że na przykład dostaję pracę, która jest na przykład totalnie nie na temat. To dalej się zdarza i jakby nie spodziewam się, żeby był taki sposób komunikowania tego wszystkiego, żeby nie pojawiły się prace nie na temat. Natomiast wolałbym, żeby było ich jak najmniej. Kolejna kwestia dotyczy tego, że w trakcie semestru różne mamy zdarzenia. Niektóre od nas zależą, niektóre kompletnie nie. I trzeba się temu przyglądać. I trzeba indywidualnie przyjrzeć się takim sprawom i nie spodziewam się, żeby istniał jeden dobry system radzenia sobie w sytuacjach nieprzewidywalnych.